No siemanko, witam serdecznie, Michał z tej strony, moneymakesmoney. Myślę, że to wideo będziemy mogli nazwać Spowiedź lunatyka. Chciałbym opowiedzieć moją historię, jak to wszystko się zaczęło, co można było zrobić lepiej i jakich błędów należy unikać. Myślę, że to będzie ostatnie wideo z cyklu UpdaTERRA. Nie wiem, chciałbym zamknąć chyba już ten rozdział. Widzicie, co tutaj się stało. Jeśli chodzi o total supply, to w tym momencie mamy tutaj prawie 7 trylionów. Ze względu na to, że Luna działa jak gąbka i po to, żeby można było spalić UST, który odkleił się od tego pega, trzeba po prostu drukować Lunę. No i ze względu na to, że w tym momencie cena Luny jest bardzo niska, no to trzeba jej wydrukować bardzo dużo, żeby można było więcej tego UST spalić. Wątpię, czy ten ekosystem jeszcze ma rację bytu. Od wczoraj nie było w sumie żadnego update'a ani od Do Kwona, ani od TFL, zupełnie nic. Pokażę Wam tutaj update'y od projektów, które śledzę. Zauważyłem, że wiele ludzi zaczyna kupować Lunę, bo myślą, że jeszcze może coś z tego będzie. To jest taka, no, bardzo ryzykowna gra, bo to jest totalnie loteria. Albo możecie stracić wszystko, albo może trochę zyskacie, albo może wyjdziecie na zero. Ja pierwszy raz Lunę kupiłem jakoś w lutym albo w styczniu. Była wtedy poniżej 1 dolara i realizowaliśmy zyski stopniowo. Jak Luna uderzyła w 3 dolary, to sprzedałem wszystko i byłem bardzo zadowolony, bardzo się cieszyłem, bo dużo na niej zarobiłem. Jednak później część ekipy zaczęła robić głębszy research i okazało się, że to może być w ogóle projekt long term i możliwe, że te 3 dolary to jest dopiero początek, więc zaczęliśmy ją odkupować jak szaleni. No i research okazał się właściwy. Luna zaliczyła dobry rajd, po czym w maju poprzedniego roku odkleił się trochę ten peg i był lekki dump na Lunie, więc to była druga okazja, żeby jeszcze doładować te torby, co oczywiście zrobiliśmy z całą ekipą, tym razem większą ekipą. Cały ekosystem był jeszcze wtedy na bardzo wczesnej fazie rozwoju.
Mieliśmy wtedy aplikacje takie jak Mirror i Anchor i w sumie to nie było nic więcej. Później pojawiła się Starterra ze swoim launchpadem i kolejne projekty, które wychodziły na Starterra, jak i również na Pylonie i w ogóle masa projektów pojawiła się w tym ekosystemie i to były naprawdę bardzo fajne projekty, takie, których nie ma w sumie na innych chainach. Później jakoś w wakacje był upgrade sieci do Columbusa 5. Wtedy w sumie nastąpił wysyp NFT-ków i bardzo dużo projektów zaczęło wychodzić, co wciągnęło mnie jeszcze głębiej w ten projekt. Wtedy właśnie po raz pierwszy usłyszałem Rafała Zaorskiego, który mówił, że to jest Ponzi, że to upadnie. No, zacząłem weryfikować temat i rzeczywiście wyglądało to nie za ciekawie. Część zysków już oczywiście była zrealizowana, mój wkład już był dawno wyjęty i trochę profitów, które przerzuciłem na Atoma, Osmo i Juno. Jednak bardzo duża część dalej siedziała w ekosystemie Terra i czekała na jakieś lepsze ceny wyjścia po prostu, lepsze poziomy. Chciałem zostać w ekosystemie Terra, ponieważ bardzo podobał mi się to, co się tam działo, podobały mi się te projekty, podobał mi się design, ludzie, którzy przy nich pracowali i no naprawdę bardzo mnie to wciągło. Mogę śmiało powiedzieć, że zakochałem się w Lunie. Dlatego właśnie podzieliłem swoją pozycję na różne opcje. Była to Luna, która była w stakingu, która miała tam zostać. To był taki moonbag na zawsze w sumie, który dalej tam jest. Do tego miałem również Luny w pożyczkach, które pożyczałem pod to UST, które ładowałem w Anchor. Miałem do tego pulę płynności w różnych miejscach, więc miałem dużo takiej Luny, które gdy cena Luny osiągała dany level, to mogłem sobie ją po prostu wyciągnąć i elegancko sprzedać, co również robiłem. Jednak zyski dalej zostawały w ekosystemie Terra, zyski po prostu rozlały się po całym ekosystemie Terra w różne projekty, które mnie interesowały, do tego różne NFT-ki i tak dalej. Więc no, moja pozycja naprawdę urosła do bardzo dużych rozmiarów i generalnie byłem bardzo zadowolony. Tworzyłem bardzo dużo kontentu, pokazywałem ludziom różne techniczne sprawy. Zresztą byliście tutaj ze mną, także sami wiecie. No i jakoś pod koniec zeszłego roku pojawił się Rafał Zaorski ze swoją teorią Ponzi.
Ja za bardzo nie chciałem tego słuchać, ponieważ myślałem, że Terra jest po prostu too big to fall, to znaczy, że no nie da się położyć całego ekosystemu, bo co się stanie? Można na przykład położyć jeden token, ale co się stanie z tymi całymi projektami, które już są gotowe, które działają, tam jest zablokowane tyle pieniędzy. Przecież ekosystem Terra to jest drugi co do wielkości zablokowanych środków na nim, także no to jest po prostu niemożliwe, nie? No i właśnie to był pierwszy błąd, który popełniłem. Było to zakochiwanie się w potencjale. Mimo tego, że dywersyfikowałem swoje portfolio, ponieważ siedzę w takich ekosystemach również jak Waves, Binance Smart Chain, Matic, Cardano, Polkadot, no mam tego dość sporo, ale po pewnym czasie, po tych dużych wzrostach, ekosystem Terra, nie sama Luna, ale cały ekosystem po prostu zaczął zgarniać większą część mojego portfolio i pamiętam, że pod koniec roku to było jakieś 65, nawet 70% całego mojego portfolio, nie licząc bitcoina. Nie licząc bitcoina w sumie i kapitału na giełdach, jak i aplikacjach, jakie mam. Więc chodzi mi tylko o ten kapitał, jaki mam w tych non-custodial walletach. No i już powoli zaczynałem się martwić, co się stanie, jak tu się wyłożymy. Albo jeśli przyjdzie w końcu ta bessa i położy wszystkie te altcoiny na ziemię. Stwierdziłem, że jestem bezpieczny, bo mam dość dużą pozycję w stablecoinach typu UST, mam również inne stablecoiny. Jednak cały czas ta pozycja w ekosystemie Terra była bardzo, bardzo duża. I pamiętam, jak w 2017 również znalazłem taki projekt, który myślałem, że nie może upaść, jednak upadł i po nim upadły jeszcze kilka kolejnych. Tam właśnie wrzuciłem moje pierwsze dwa bitcoiny. Trochę z tego udało się uratować. Bitcoin akurat wtedy nie był aż tak drogi jak teraz, kosztował mniej więcej $1000. A to były właśnie początki mojego działania online i szukania alternatywnych sposobów zarabiania. 2017 to był generalnie rok hype'ów i wtedy dopiero tak dotykałem te kryptowaluty. W sumie to zacząłem je skupować jakoś po środku roku. Pamiętam, że to był ten moment, w którym Bitcoin miał forka do Bitcoin Cash. Wtedy była bardzo, bardzo duży run na cenie Bitcoina, ponieważ każdy chciał dostać tego forka. I później oczywiście po snapshocie do forka nastąpił wielki dump i wtedy właśnie zacząłem skupować tak na poważnie Bitcoina, jak i również inne kryptowaluty, w tym również Ethereum, które właściwie to skupuję do dzisiaj. To był właśnie moment, w którym stwierdziłem, że nie ma sensu udostępniać nikomu swojego kapitału, że lepiej to zrobię sam i wolę właśnie, żeby te kryptowaluty siedziały u mnie na moim własnym portfelu.
niż mam je dawać do jakichś dziwnych programów, które często upadają zaraz po tym, jak ja wpłacałem tam pieniądze, więc po prostu mijało się to z sensem. Ale wracając do Luny. Cały czas o tym myślałem, że ta pozycja jest zbyt duża, ale później znalazłem sobie takie wytłumaczenie, że tych ekosystemów jest w sumie tyle, że nie da się ogarniać ich wszystkich, więc dobrze by było mieć wybrane takich kilka, na którym będzie można się skupić i po prostu będzie się można bardziej zaangażować w ten ekosystem po to, żeby mieć może jakieś insiderskie newsy, albo może żeby zacząć budować coś konkretnego w tym ekosystemie. Więc zacząłem po prostu wspierać różne projekty, bawić się na tej Lunie, pokazywać wam różne rzeczy, jak tutaj można z mniejszych pieniędzy zrobić jakieś większe pieniądze i w sumie z czasem nam to się udawało, przynajmniej mi, nie wiem, jakie są wasze wyniki. Więc byłem bardzo zadowolony z tego, co tam się działo. Moja pozycja rosła raz z uczuciem do tego ekosystemu, jak i do ludzi, których tam poznałem i wszystko było cacy. Jeśli chodzi o samą Lunę, to cały czas realizowałem zyski, więc tych stablecoinów przybywało. Te stablecoiny zwykle były wrzucane w jakieś inne projekty, jednak cały czas zostawały w ekosystemie Terra. No i to był właśnie kolejny błąd, bo dywersyfikacja w tak bardzo ryzykownych aktywach, nie tylko jeśli chodzi o kryptowaluty, bo my z hajsoholikami dywersyfikujemy się na różne rynki, a kryptowaluty głównie nam służą jako taka trampolina do naszego kapitału, więc brak tej dywersyfikacji tutaj był na pewno dużym błędem. Do tego dochodzi jeszcze dywersyfikacja pomiędzy inne stablecoiny. Używałem takich stablecoinów jak USDT, oczywiście BUSD czy USDC. Oczywiście te stablecoiny, które miałem, one sobie gdzieś tam pracowały, typu Waves i tak dalej. Jednak Anchor to dla mnie był taki safe haven dla stablecoinów, bo zawsze szukaliśmy takiego miejsca, które by było naszym skarbcem na stablecoiny, po to, żeby tam te stablecoiny trzymać, na wypadek, gdyby przyszły jakieś promocje, żeby one nie były zablokowane, żebyśmy je mogli sobie elegancko wyciągnąć i skupować te projekty, które są na największych przecenach. Po to właśnie był nam Anchor i tutaj miałem chyba największą pozycję, jeśli chodzi o stablecoiny. Jeśli chodzi o zyski z Luny, tak jak mówię, cały czas były realizowane, ale były one realizowane na przykład do IDO na startera.
I wiedziałem, że kupując takie świeże projekty, które nawet jeszcze nie mają działającego produktu, będę je musiał przetrzymać przez kolejną bessę. Więc pogodziłem już się z tym, że większość tych pozycji pewnie straci 70-80% swojej wartości. Jednak wierzyłem w te projekty, że dowiozą swoje produkty i byłem przygotowany trzymać je przez całą bessę. Jednak to, co się stało w ostatnich dniach, było totalnie szokujące, myślę, że nie tylko dla mnie, ale również dla wielu z Was. Nigdy nie spodziewałbym się, że tak wspaniały projekt może zostać położony. Nie mam pojęcia, czy czegokolwiek jeszcze możemy tutaj szukać. Zauważyłem, że wiele osób w tym momencie zaczyna skupować Lunę. Ja osobiście tego nie robię. Nie robię tego, ponieważ dla mnie to jest łapanie spadających noży. Zresztą mam jeszcze dość sporo Luny i bardziej bym się zainteresował, jeśli UST wróciłby do swojego pegu, wtedy szukałbym jakiejś pozycji wejścia w Lunę, ale to, co się dzieje przez ostatnie 2 dni, no wątpię, że Terraform Labs będzie miała okazję odzyskać to zaufanie tej całej społeczności. Wydawało mi się, że Luna jest po prostu zbyt potężna, żeby upaść, a jednak, tak jak widać w kryptowalutach, wszystko jest możliwe. Shitcoiny, które robią po kilkaset tysięcy procent w ciągu roku, jak i również dobre projekty, które potrafią spaść o 99,3 w ciągu 2 dni. Więc jeśli chodzi o moje straty w tym projekcie, to nawet ten kapitał za bardzo nie jest dla mnie ważny. Bardziej ważna jest dla mnie cała infrastruktura i cały ekosystem, który niestety upadł. A mocno w niego wierzyłem, tak samo jak wierzyłem w projekty, które się na nim budowały. Zresztą sam dołączyłem do teamu, który miał zamiar wypuścić swój projekt na Terra i w tym momencie raczej to nie będzie możliwe. Jeśli chodzi o straty finansowe, to są straty finansowe tylko pieniędzmi, które udało mi się wyciągnąć z rynku, więc nie ubolewam jakoś za bardzo, chociaż no, było to bardzo dużo pieniędzy. Myślę, że spokojnie mógłbym za to kupić ze 2-3 mieszkania nawet, ale niestety tego już nie ma. Na szczęście to są tylko pieniądze, które jesteśmy w stanie odrobić. Jednak wiele tych projektów, które wspierałem, trzymało na przykład swoje fundusze w UST w Anchorze i no pewnie teraz mają dość spore problemy. Tak samo jak masa deweloperów, która pewnie szuka teraz pracy. Mam nadzieję, że znajdziecie swój dom gdzieś na kosmosie i dalej będziecie budować wspaniałe aplikacje. Wydaje mi się, że trzeba zamknąć ten rozdział, jednak nie chciałbym jeszcze grzebać Luny.
Mimo tego, że została delistowana z Binance, to przed chwilą pojawiły się informacje, że jednak wraca do tradingu, więc z powrotem można tradować Lunę na Binance, tak samo jak na Bybit zresztą. Dalej można robić depozyty i wypłaty. Cała sieć Terra wczoraj została wstrzymana dwukrotnie. Nie wiem, co z tego będzie. Jeśli macie jakieś środki dalej w ekosystemie Terra, to możecie je przenieść na przykład przez Bridge Wormhole albo przez Rango Exchange. Myślałem, że Terra Bridge działa, ale niestety został Terra Bridge również wyłączony. Nie wiem, czy dobrze jest uciekać na jakieś ceksy do stablecoinów. Ja starałem się wypłacić trochę UST właśnie przez Wormhole wczoraj, jednak środki wiszą gdzieś w stratosferze. To jest tweet jednego z deweloperów Terra i starają się tutaj z innymi deweloperami odnowić ten system i jakoś go zreanimować, jednak wątpię, czy im się to uda. Jeśli chodzi o społeczność, która straciła zaufanie, nawet czytałem raporty, że kilkudziesięciu ludzi odebrało sobie życie. Mam nadzieję, że wy nie macie żadnych głupich myśli. Pamiętajcie, że to są tylko pieniądze i wszystko możemy odpracować jeszcze. Życzę im jak najlepiej oczywiście, jednak wątpię, czy to ma w ogóle jakikolwiek sens. Część projektów już zaczęła robić plany na przeniesienie się. W ogóle tutaj jest tweet również Piotra Misiurka. Jeśli braliście pod swoje pożyczki, znaczy jeśli zabezpieczeniem pod wasze pożyczki na przykład było Ethereum, Atom lub Solana, to tutaj jest opis całej akcji, jak należy to zrobić. Po prostu musicie spłacić swoją pożyczkę, później musicie wyciągnąć swoje B-Ethereum, później w tej zakładce Convert musicie je zamienić na ST Ethereum i później bridge'em, Wormhole bridge'em możemy przerzucić je na Ethereum. Później jak już jesteśmy na Ethereum, to oczywiście wchodzimy na Lido i odpakowujemy to swoje zastejkowane Ethereum do normalnego Ethereum. Także te środki, które były waszym zabezpieczeniem pod pożyczki, dalej są do uratowania. Tutaj akurat nie ma problemu. Tutaj jest informacja o Pylonie. Jeśli mieliście jakieś pule na Pylonie, to można je również wyciągnąć to wasze UST, jednak trzeba to zrobić przez smart contract. Jest tutaj cała informacja, znaczy cała instrukcja. Tutaj trzeba znaleźć konkretny smart contract.
i podążać według tej instrukcji. Jeśli chodzi o projekty, no to TerraLand na przykład przenosi się na Ethereum, skąd w sumie przyszli, bo TerraLand na początku miał być to projekt, który miał startować właśnie na Ethereum, później po pojawieniu się blockchaina Terra stwierdzili, że zrobią rebranding. Snapshot był wzięty wczoraj, więc wszystkie wasze tokeny, jeśli macie w vestingu, również zostaną przeniesione, a tutaj na Uniswapie będzie można zrobić swap 1 do 1 po prostu do nowego tokena. Jeśli chodzi o RoboHero, oni również tutaj się przenoszą, wyłączają nagrody ze stakingu, nagrody z LP, wyciągają połowę płynności i kolejne 10% płynności zostanie wyciągane każdego dnia. Jeśli chodzi o tokeny z vestingu, to tutaj również ma być zrobiona rekompensata już na nowym chainie. Podobnie jest, jeśli chodzi o Space Cartels. Tutaj akurat nie mamy tokena, więc jest to w miarę komfortowa sytuacja, jeśli tak to w ogóle można powiedzieć. Space Cartels miało być docelowo grą cross-chainową, więc na Discordzie w tym momencie jest głosowanie, na który chain Space Cartels pojawi się na początku. Jeśli chodzi o NFT-ki, to również zostaną przetransferowane na nowy chain. Jeśli macie jakieś amulety od Space Cartels, to tutaj jest formularz, który należy wypełnić. Trzeba tutaj po prostu wkleić swój adres portfela, jak i również nazwę niku z Discorda. MintDAO również zdywersyfikowało swoje zasoby ze skarbca i przeniosło część środków z UST do USDC. Czy oni będą się przenosić na jakiś inny chain, tego jeszcze nie wiem. A tak dla zabawy możemy sobie <laughs> spojrzeć na moje pule płynności, które teraz są warte chyba niecałe 1000 dolarów. Było tutaj 10 razy tyle, a teraz już wygląda to dość słabo. Ta pula Luna i UST, zobaczcie, jak to śmiesznie wygląda. Tutaj powinno być porówno po każdej stronie, a na jednej stronie jest 2,71 dolary, a po drugiej stronie jest 5000 luny. No także nie wygląda to zbyt wesoło, ale mam nadzieję, że się trzymacie. Mogę wam tylko przypomnieć NFT-ka, którego dostaliśmy na Random Earth w dniu, w którym Luna osiągnęła poziom 100 dolarów. Zdrówko. Pamiętajcie, że to są tylko pieniądze, nie róbcie żadnych głupich rzeczy, bo naprawdę całe to siano możemy łatwo odrobić. Może nie jest to akurat odpowiedni moment na rynku, możliwe, że będziemy musieli poczekać kolejne 2 lata, ale spokojnie, powoli.
Jak nie ten pociąg, to kolejny. Znajdźmy sobie po prostu nowe miejsce, nową sieć. Teraz w trendzie mamy na przykład Layer Zero, który na pewno będzie mocnym trendem, jeśli chodzi o kryptowaluty. Mamy Evmosa, którym ostatnio też dość, dość mocno się zainteresowałem, a jest to bardzo nowa sieć, więc mamy tutaj dość duże pole do popisu. Także wyciągnijmy po prostu z tego lekcje, wyciągnijmy wnioski. Ja na pewno nigdzie się nie wybieram, na pewno będę jeszcze dla Was przez długi czas nagrywał. Współczuję tylko tym, dla których jest to pierwsza bessa. Wiem, jak się teraz czujecie. Jeśli potrzebujecie wsparcia, to po prostu napiszcie, zawsze możemy pogadać. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że wrócimy, wyjdziemy z tego wszystkiego silniejsi. Życzę Wam stosunkowo udanego weekendu. Jutro chciałbym sobie wziąć chociaż jeden dzień przerwy. Nie wiem, może to będą 2 dni. Zobaczymy. Tak czy siak, widzimy się już wkrótce. Zostawcie jakąś łapkę w górę i komentarz dla zasięgów. Siemanko, pozdrówki. Yo!